Kalendarz Dobry Zasiew 2025. Sobota, 18 stycznia. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja, a ty, gdy się kiedyś nawrócisz, utwierdzaj braci swoich. Ewangelia Łukasza, 22 rozdział, 32 wiersz. Przezwyciężyć wątpliwości. Część trzecia. Rozważając zachowawczą moc i łaskę, której Pan Jezus używał i nadal używa wobec tych, którzy stali się Jego własnością, jesteśmy dla Niego pełni wdzięczności i podziwu. W relacjach pochodzących z Ewangelii szczególnie dobitnie stało się to widoczne u kresu Jego drogi, im bardziej przybliżały się pojmanie przez wrogich mu ludzi i Jego ukrzyżowanie. Gdy czas Pana Jezusa na tej ziemi dobiegał ostatecznie końca, powiedział do swego Ojca odnośnie uczniów: Zachowywałem w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, i strzegłem, i żaden z nich nie zginął, prócz syna zatracenia. Powiedział to, wiedząc doskonale, że wkrótce wszyscy oni go opuszczą, a Piotr trzykrotnie się go zaprze. Czy dziś miałoby być inaczej? Dlaczego dla uczniów Pana Jezusa jest to takie ważne, aby z jednej strony lepiej poznali Pana, z drugiej zaś swe własne serca? Co to praktycznie oznacza dla ciebie, aby mocno oprzeć się wierze szatanowi? Pomyśl o tym, jak Pan Jezus stawiał opór szatanowi, będąc wypróbowanym w pustyni, a potem w ogrodzie Getsemane, gdy był atakowany bezpośrednio przez niego.